Bardzo ciekawa konstrukcja, dookoła lód. Możemy się zastanowić, czy to jest arktyczny skarbiec, czy tak naprawdę lodowy bunkier. No ten właśnie taki, jak tu widzicie, lodowy bunkier to troszeczkę majaczy na tle arktycznego krajobrazu Svalbardu i to właśnie tam, właśnie w tym miejscu są trzymane na czarną godzinę nasiona z całego świata. Oczywiście wkrótce ta krypta ma zostać ponownie otwarta, bo globalny bank nasion, czyli Svalbard Global Seed Vault, który znajduje się na Spitsbergenie w połowie drogi między Norwegią a biegunem północnym. Tam przetrzymuje wszystkie nasiona roślin, które mamy na świecie. Jest ten skarbiec otwierany tylko kilka razy w roku, aby ograniczyć ekspozycję nasion na czynniki zewnętrzne. No i oczywiście niebawem też tam zostaną złożone nowe, kolejne depozyty. No i do tej lodowej krypty trafią nowe nasiona, dzięki czemu odbudowane zostaną te właśnie kolekcje. Sudan, Uganda, Nowa Zelandia, Niemcy, Liban chcą w tym skarbcu zdeponować nasiona prosa, sorga i pszenicy. To jest takie zabezpieczenie na wypadek wojny, chorób oraz głodu. Międzynarodowe Centrum Badań Rolniczych na Obszarach Suchych, które w 2012 roku z powodu wojny w Syrii przeniosło swoją siedzibę z Aleppo do Bejrutu, także tam zamierza właśnie złożyć kolejnych 8000 nasion. Organizacja pierwszy raz wykorzystała nasiona ze skarbca w 2015 roku, aby odbudować rolnictwo w zniszczonym wojną kraju. No i kolejny raz próbki wycofano w 2017 i 2019 roku, ażeby właśnie odbudować zbiory nasion w Libanie i w Maroko. Żeby było ciekawie, w ogóle w tym skarbcu nasion znajduje się ponad milion nasion w tym arktycznym skarbcu, bo jakby tak powiedzieć, to jest 1 100 000 około próbek nasion, prawie 6 tysięcy gatunków roślin z 89 banków nasion na całym świecie. Ten globalny bank nasion służy także jako wsparcie dla hodowców, którzy opracowują nowe odmiany tych właśnie nasion. Więc eksperci ONZ-u szacują, że niegdyś na świecie uprawiano ponad 6 tysięcy gatunków roślin i obecnie około 40% żywności stanowią zaledwie 3: kukurydza, pszenica i ryż. Sprawia to, że właśnie zagrożone są dostawy żywności w przypadku nieudanych zbiorów i ten skarbiec jest właśnie po to potrzebny.